Zastanawiałeś się kiedyś, czy te wszystkie trudne momenty w życiu są jedynie przeszkodami, czy być może wskaźnikami zbliżającego się do ciebie sukcesu? Jak powiedział kiedyś chiński filozof Konfucjusz, kiedy wieje wiatr, niektórzy budują mury, inni wiatraki. W tym filmie przyjrzymy się siedmiu istotnym znakom, które mogą świadczyć o tym, że właśnie zbliża się w twoim życiu przełomowy moment. Omówimy te subtelne i często pomijane sygnały tak, byś po tym filmie mógł wychwycić je w różnych momentach swojego życia. Ta świadomość pozwoli tobie utrzymać się na wybranym przez ciebie kursie, nawet wtedy, gdy będzie ciężko, co może być kluczowe w twoim rozwoju i osiągnięciu obranych przez ciebie celów. Zanim jednak zaczniemy, upewnij się, że zostawiłeś kciuk w górę pod tym filmem oraz subskrypcję, by móc być na bieżąco informowanym o filmach, które pojawią się w przyszłości. Zaczynamy. Znak pierwszy. Twoje emocje próbują cię porwać, ale odmawiasz posłuszeństwa. Nawigowanie na drodze do przełomu często wiąże się z konfrontacją z intensywnymi prądami emocjonalnymi, które grożą zepchnięciem cię z kursu. Ten etap charakteryzuje się wariacją uczuć, od wątpliwości i strachu po nadzieję i oczekiwanie, które konkurują między sobą o dominację. To jak stanie w środku burzy, gdzie wirują wokół ciebie emocjonalne wiatry, a każdy podmuch próbuje pociągnąć cię w innym kierunku. Jednakże w tym krytycznym momencie twoja determinacja, aby pozostać uziemionym, staje się w twojej podróży kluczowym czynnikiem. Ten emocjonalny sztorm można porównać do żeglowania po wzburzonych morzach. Fale uczuć są potężne i nieprzewidywalne, zdolne do przewrócenia łodzi, jeśli kapitan nie jest w stanie zręcznie się z nimi obejść. Jednak doświadczony żeglarz wie, jak prowadzić przez burzę, używając umiejętności i determinacji do utrzymania kursu. Podobnie ty jesteś kapitanem swojego emocjonalnego statku, a to twoja wewnętrzna siła decyduje o twojej zdolności do nawigacji przez te burzliwe wody. W takich momentach twoje emocje mogą przedstawić przekonujące argumenty, namawiając cię do porzucenia swojej misji lub poddania się rozpaczy lub zbytniej pewności siebie. To psychologiczna walka, gdzie strach szepta o nadchodzącej porażce, a niecierpliwość popycha cię do pochopnych decyzji. Jednakże kluczowe jest rozpoznanie tych emocjonalnych fal oraz to, czym one naprawdę są, naturalnymi, chwilowymi reakcjami na stawiane przed tobą wyzwania. Sztuka opanowania tych emocji polega nie na tłumieniu ich czy ignorowaniu, ale na uznaniu ich obecności i świadomym wyborze, by nie dać się porwać przez ich intensywność. Pośród tej emocjonalnej burzy chodzi o znalezienie tego wewnętrznego, zakotwiczonego spokoju i rozsądku. Emocje są jak podmuchy wiatru, ale dzięki skupieniu i spokoju możemy kontynuować swoje stałe postępy. Przyjmowanie tej fazy emocjonalnego wzburzenia jako części swojej drogi rozwoju jest bardzo istotne.
Uczy odporności, inteligencji emocjonalnej i sztuki utrzymania skupienia pod presją. Te umiejętności są nieocenione nie tylko w osiąganiu obecnego przełomu, ale we wszystkich aspektach życia. Gdy zauważysz, że twoje emocje próbują cię porwać, trwaj mocno w swojej determinacji, rozpoznając, że jest to test twojej emocjonalnej wytrzymałości. Faza, w której twoje marzenia i cele są szlifowane w kotle emocjonalnych wyzwań. Pozostań wierny swojemu kursowi oraz zakotwiczony w głębszym celu i mądrości, a przejdziesz przez tę burzę wychodząc silniejszy i lepiej przygotowany na przełom, który cię czeka. Znak drugi. Szkodliwe rzeczy i ludzie odchodzą z twego życia. Kiedy zbliżasz się w swoim życiu do przełomu, możesz zauważyć znaczącą zmianę w swoim otoczeniu, konkretnie w postaci szkodliwych rzeczy i ludzi stopniowo opuszczających twoje życie. To zjawisko, chociaż początkowo niepokojące, jest istotnym aspektem rozwoju osobistego i odnowy. Jest to jak naturalny proces oczyszczania, podobny do ogrodu, z którego wyrywa się chwasty, aby zrobić miejsce na nowe, świeżo kwitnące rośliny. W tej transformacyjnej fazie relacje, sytuacje lub nawyki, które kiedyś powodowały stres lub negatywność, zaczynają znikać. Można to porównać do statku, który lekceważy swoje obciążenie, odrzucając niepotrzebny ciężar, aby zacząć płynąć bardziej swobodnie. Odejście tych rzeczy może stworzyć tymczasową pustkę. Jest to jednak przestrzeń, która pozwala na zdrowsze i bardziej pozytywne życie. W takich chwilach wyobraź sobie zagracony pokój, który został posprzątany. Na początku przestrzeń wydaje się pusta i smutna. Z drugiej strony jednak możesz wyobrazić sobie to jako pustą kartę, na której można namalować nowy, bardziej radosny rozdział życia. Ten proces oczyszczania może obejmować trudne decyzje, takie jak zakończenie toksycznych relacji, zmianę szkodliwych rutyn lub oddalenie się od środowisk, które hamują twój wzrost. Kiedy te negatywne wpływy maleją, robi się miejsce na jasność, a w życiu zaczyna wracać poczucie kierunku. Jest to proces oczyszczania, w którym pozbywanie się starego otwiera możliwości rozwoju i nowych doświadczeń, które są bardziej zgodne z twoim prawdziwym ja. Ten naturalny odjazd szkodliwych elementów jest wyraźnym sygnałem tego, że jesteś na skraju znaczącego przełomu, wskazując gotowość do pozytywnej transformacji oraz harmonizując twoją ścieżkę z przyszłością, która rezonuje z twoim autentycznym ja. Znak trzeci. Czujesz, że jesteś przystawiony do krawędzi. Kiedy jesteś na skraju życiowego przełomu, nie jest rzadkością odczuwanie, że jesteś popychany do krawędzi swoich możliwości. To uczucie to coś więcej niż tylko wyzwanie.
To istotna część procesu transformacji. To nacisk, który czujesz, gdy każde włókno twojego istnienia jest rozciągane do granic możliwości. Podobnie jak łucznik przed zwolnieniem strzały maksymalnie naciąga strunę swego łuku. To napięcie jest wyrazem ogromnej potencjalnej energii, która ma zostać uwolniona w dziedzinie kreatywności i innowacji. To uczucie można porównać do ostatnich etapów złożonego projektu. Godziny są długie, praca jest intensywna, a presja sukcesu jest ogromna. To w tych momentach jednak często następuje największy przełom. Artysta lub wynalazca, pchany do granic możliwości, sięga do źródła kreatywności i pomysłowości, o którego istnieniu w ogóle wcześniej nie wiedział. To wyczerpujący proces, ale to właśnie ta intensywność kuje przełomowe dzieło w osobistym rozwoju. Bycie pchanym do krawędzi jest jak stanie na krawędzi przepaści. Strach przed nieznanym jest ogromny, ale tak samo ogromna jest obietnica wielkiego wzrostu i osiągnięć. To jest test twojej siły woli, odwagi i odporności. Podobnie jak gąsienica musi znosić ograniczenie kokonu, zanim może przekształcić się w motyla, ty także musisz przyjąć to napięcie, aby zrealizować swój pełny potencjał. To uczucie przypomina także ostateczne wysiłki podczas wyczerpującej podróży fizycznej, takiej jak wspinaczka na wysoką górę. Szczyt jest w zasięgu ręki, ale ostatni odcinek jest często najbardziej wymagający. Każdy mięsień boli, oddech jest krótki, ale to właśnie te ostatnie wysiłki kończą się triumfem. Widok z góry, metafora twojego osiągnięcia, jest jeszcze bardziej satysfakcjonujący z powodu trudności, których doświadczyłeś podczas wspinaczki. Ważne jest, aby rozpoznać to uczucie jako sygnał, że jesteś blisko przełomu, a nie jako znak do odwrotu. To wezwanie, aby zgromadzić całą swoją siłę i brnąć do przodu. Intensywność bycia pchanym do krawędzi twoich możliwości nie ma na celu cię zniechęcić czy złamać, ale przełamać bariery, które cię powstrzymują. Kiedy znajdziesz się w tym miejscu, pamiętaj, że stoisz na progu czegoś niezwykłego. Wyzwania i presja nie są przeszkodami, ale katalizatorami zmiany i wskaźnikami nadchodzącego sukcesu. Przyjmij to uczucie, ponieważ jest to dowód twojego rozwoju i zapowiedź kolejnego znaczącego skoku naprzód. Znak czwarty. Trzy wyzwania. Trzy wyzwania w okresie poprzedzającym życiowy przełom pojawiają się jedno po drugim. Ten nieustanny szereg przeszkód to nie tylko test wytrzymałości. To kuźnia doskonalenia i wzrostu. To podobne do kowala kującego ostrze, gdzie metal jest wielokrotnie nagrzewany i uderzany. Każde to uderzenie wzmacnia i kształtuje ten metal w coś bardziej ostrego i wytrzymałego.
Ten atak wyzwań, chociaż przerażający, jest procesem doskonalenia Twoich umiejętności i determinacji w Twojej podróży. Każde wyzwanie, z którym się mierzysz, jest jak kawałek układanki. Indywidualnie mogą się wydawać nie do pokonania, ale razem tworzą większy obraz wzrostu i osiągnięć. Pomyśl o maratończyku stającym przed różnymi terenami, od stromych wzgórz po kręte ścieżki. Każda część wyścigu prezentuje Twoje własne trudności, ale pokonanie każdej z nich buduje wytrzymałość i odporność potrzebną, by dobiec na metę. Te wyzwania, ułożone jedno po drugim, można także porównać do etapów procesu rozwiązywania złożonych problemów. Każda przeszkoda prezentuje unikalny problem i wymaga unikalnego rozwiązania. W miarę jak przechodzisz przez te wyzwania, rozwijasz repertuar umiejętności i wglądów, które kumulują się i przygotowują cię do jeszcze większych zadań. Jest to podobne do ucznia opanowującego serię coraz trudniejszych ciosów i kombinacji. Każdy nowy poziom jego umiejętności buduje się na zdobytej wiedzy z poprzedniego poziomu. W dziedzinie rozwoju osobistego ta nieustająca sekwencja wyzwań przypomina sposób, w jaki życie uczy nas odporności i adaptacji. Podobnie jak drzewo wzmacnia swoje korzenie w odpowiedzi na nieustanne wiatry, ty również stajesz się silniejszy i bardziej niezłomny w obliczu ciągłych prób. To ciągłe narażenie na trudności nie dotyczy jedynie przetrwania, ale rozkwitu w przeciwnościach i wyłonienia się jako bardziej zdolna i wszechstronna jednostka. Ważne jest, aby postrzegać te wyzwania nie jako nieustający atak mający cię wyniszczyć, ale jako kamienie milowe prowadzące cię do przełomu. Każda pokonana przeszkoda to zwycięstwo samo w sobie, dowód twojej wytrwałości i determinacji. Są one przypomnieniem, że w procesie ciągłego wzrostu odporność nie tylko się rozwija, ale jest wymagana. Gdy stajesz w obliczu takiej serii wyzwań, pamiętaj, że są one wyrazem znaczenia twojej podróży i znaczącego postępu, którego masz zamiar dokonać. Każde wyzwanie to okazja do nauki, do wzrostu i do posunięcia się o krok bliżej do swojego ostatecznego celu. Przyjmij je jako istotne elementy twojej historii, wiedząc, że przygotowują cię do chwili twego wielkiego przełomu. Znak piąty. Brak dowodów. W podróży ku znaczącemu przełomowi często nadchodzi etap, w którym konkretny dowód lub oznaki postępu wydają się całkowicie nieobecne. Jest to faza, w której pomimo wszystkich twoich wysiłków, modlitw i strategii, przełom wydaje się nieuchwytny, prawie tak jakby od ciebie uciekał.
Okres ten jest podobny do żeglowania przez mgliste morze, gdzie cel nie jest w zasięgu wzroku, a droga naprzód jest niejasna. Jednak to właśnie w tych chwilach, gdy zewnętrzne zapewnienia są rzadkie, rozgrywa się prawdziwy test wiary i wytrwałości. Tę fazę można porównać do rolnika, który uprawiał ziemię. Posiał nasiona i dbał o pola, a jednak nie widział on żadnych kiełków przebijających się przez powierzchnię ziemi. Okres oczekiwania jest pełen niepewności, ale jest to istotna część procesu wzrostu. Nasiona kiełkują pod powierzchnią, niewidoczne, ale aktywne. Podobnie w twoim dążeniu do przełomu, praca, którą wykonałeś, nie jest bezowocna. Po prostu jej owoce nie są jeszcze widoczne. W dziedzinie rozwoju osobistego i osiągnięć ten brak dowodów może być przygnębiający. To jak artysta, który wlał duszę w swoją pracę, ale nie zobaczył jeszcze żadnego uznania czy sukcesu. Jego dzieło jest piękne, ale docenienie, na jakie zasługuje, jeszcze nie nadeszło. Ważne jest, by pamiętać, że ten pozorny brak postępu często jest mylący. Analogia wyciągania rąk, aby sięgnąć po coś, co wydaje się być daleko, jest trafna. Czasami to, do czego dążysz, jest o wiele bliżej, niż się wydaje. Wymaga to tylko trochę dodatkowego wysiłku, trochę więcej cierpliwości lub innego spojrzenia. Podobnie jak miraż na pustyni, który wydaje się być odległy, twój przełom może być o wiele bliżej, niż się wydaje. Ta faza braku dowodów to głębokie ćwiczenie zaufania i wytrwałości. Chodzi o trzymanie się swojej wizji i przekonania, nawet gdy droga naprzód nie jest oświetlona widocznymi znakami. To podróż podejmowana na skrzydłach wiary, gdzie twoja wewnętrzna siła i determinacja są twoim jedynym kompasem. Przyjmij tę fazę jako integralną część swojej podróży. To okres, który testuje twoje zaangażowanie i poleruje twojego ducha. Pamiętaj, że najbardziej znaczące przełomy często następują po najdłuższych oczekiwaniach i najspokojniejszych momentach przygotowania. Trzymaj się więc mocno. Ciągle posuwaj się do przodu i zaufaj, że to, czego szukasz, jest w zasięgu ręki i jest być może tylko kilka chwil od tego, by się ujawnić. Znak szósty. Wzrost w duchowej wojnie. W miarę zbliżania się w życiu do znaczącego przełomu możesz doświadczyć zaostrzenia wyzwań duchowych lub duchowych wojen. Ta faza często charakteryzuje się zwiększonym poczuciem walki, nie tylko w sferze fizycznej, ale także duchowej. Jest to podobne do kulminacyjnej bitwy w narracji Ziemi, gdzie siły wątpliwości, strachu i oporu stawiają potężne wyzwanie twoim aspiracjom i przekonaniom.
Ten okres jest dowodem na znaczenie zbliżającego się przełomu. Im większy opór, tym bardziej znaczące potencjalne zwycięstwo. W tej fazie możesz znaleźć swoją wiarę i przekonania testowane jak nigdy dotąd. To podobne do rycerza stającego naprzeciwko swojego najbardziej przerażającego przeciwnika w poszukiwaniu świętego skarbu. Bitwa to nie tylko zewnętrzne siły, ale także wewnętrzne wątpliwości i obawy. Intensywność tej duchowej wojny stanowi wyraźny wskaźnik wartości i wpływu dążenia do życiowego przełomu. Ten wzrost wyzwań duchowych może objawiać się w różnych formach. Możesz doświadczyć chwil wątpliwości, gdy twoja ścieżka wydaje się zaciemniona lub cel wydaje się niepewny. Albo może przyjść w postaci zewnętrznych przeszkód, które testują twoją determinację i zaangażowanie w twoje duchowe przekonania i cele. Stając do tych wyzwań, twoja duchowa zbroja, niech to będzie wiara, nadzieja, modlitwa czy wewnętrzna siła, staje się twoim najważniejszym narzędziem. Podobnie jak wojownik włada swym mieczem i tarczą ze zręcznością i determinacją, tak i ty musisz wykorzystać swoje duchowe zasoby z pewnością siebie i odwagą. Ta bitwa nie jest tylko o tymczasowe zwycięstwo, ale o znaczącą transformację i podniesienie się w twoim życiu. Klucz do pokonania tego okresu duchowej wojny leży w pogłębianiu praktyk i więzi duchowych. Jest to czas, aby ponownie potwierdzić swoją wiarę, szukać wskazówek i mądrości oraz zakotwiczyć się w zasadach i przekonaniach, które dotychczas cię kierowały. To także czas introspekcji i siły woli, ponieważ te wyzwania służą wzmacnianiu twojej duchowej determinacji. Pamiętaj również o intensywności duchowej wojny, która często poprzedza znaczący przełom. Jest to znak, że jesteś na progu osiągnięcia czegoś o wielkim duchowym znaczeniu. Przyjmij tę fazę jako istotną część swojej podróży, wiedząc, że każde pokonane wyzwanie to krok bliżej do twojego ostatecznego celu. Bądź wytrwały w swojej duchowej podróży, ponieważ ten okres zwiększonej wojny nie jest tylko bitwą. To przygotowanie do triumfu i oświecenia, które czekają na końcu tej trudnej, ale satysfakcjonującej ścieżki. Znak siódmy. Przerwa. Przełom często przychodzi, kiedy się go najmniej spodziewasz. Jednym z najbardziej intrygujących aspektów podróży ku znaczącemu przełomowi jest jego nieprzewidywalność w czasie. Często moment przełomu nadchodzi wtedy, kiedy się go najmniej spodziewasz, tym samym zaskakując cię. Ten nieoczekiwany timing jest jak pierwsze krople deszczu po długiej suszy, nagły, ale głęboko mile widziany. Jest to przypomnienie, że pomimo naszych wysiłków i obliczeń, niektóre rzeczy są poza naszą kontrolą i zrozumieniem.
Ta nieoczekiwana natura przełomów może być porównana do procesu kwitnięcia kwiatu. Możesz go regularnie podlewać i pielęgnować, ale dokładny moment, kiedy pąk otwiera się, by ujawnić swoje piękno, zawsze jest radosnym zaskoczeniem. W twojej podróży możesz być tak pochłonięty procesem, tak skoncentrowany na pokonywaniu wyzwań, że moment przełomu nadejdzie jako nagłe, radosne odkrycie. Nieprzewidywalny czas tych momentów jest także odzwierciedleniem rytmicznej nieprzewidywalności życia. Podobnie jak kompozytor dodaje nieoczekiwane dźwięki do melodii, tworząc arcydzieło, życie przynosi przełomy w nieoczekiwanych momentach, dodając głębi i zaskoczenia twojej osobistej narracji. To zjawisko może nastąpić po długim okresie ciężkiej pracy i wytrwałości lub może wydarzyć się w trakcie pozornie zwyczajnego dnia. Jest to podobne do momentu, kiedy wędrowiec osiąga szczyt góry, gdy najmniej się tego spodziewa, nagle znajdując się w otoczeniu zapierających dech w piersiach widoków, które jeszcze chwilę wcześniej były zasłonięte. Lekcja tkwi tutaj w wartości wytrwałości i zachowania wiary nawet wtedy, gdy droga przed tobą wydaje się niejasna. Przełom często nie dotyczy tylko celu, ale także samej podróży. To kulminacja wszystkich przyswojonych lekcji, pokonanych wyzwań i doświadczonego wzrostu w trakcie drogi. Gdy znajdziesz się w długich okresach wysiłku bez widocznych rezultatów, pamiętaj, że przełomy mają tendencję do pojawiania się niespodziewanie. Często nadchodzą w momencie, kiedy jesteś najbardziej gotowy, by je przyjąć, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Ta nieprzewidywalność nie jest powodem do frustracji, lecz wezwaniem do zachowania nadziei i trzymania się wytyczonego kursu. Przyjmij podróż wraz z jej niepewnościami i idź naprzód. Twój przełom może być tuż za rogiem, czekając na odkrycie w najbardziej nieoczekiwanym, a jednak idealnym momencie. Na zakończenie chciałbym przytoczyć słowa filozofa Heraklita z Efezu, które świetnie podsumują nam naszą dzisiejszą podróż. Powiedział on kiedyś: nie ma niczego trwałego na tym świecie, jedynie zmiana jest niezmienna. Twoja podróż ku przełomowi może być pełna wyzwań i niepewności, ale to w tych właśnie momentach kiełkują przyszłe triumfy. Oto więc pytanie do ciebie. Czy ty również rozpoznajesz i utożsamiasz się z którymś z tych siedmiu znaków? A może nie jest tobie obcych nawet kilka z nich? Koniecznie podziel się tym w komentarzu na dole. Jeżeli dotrwałeś do końca naszej podróży, napisz w komentarzu to zdanie. Świadomie kroczę przez swoje życie. Podziel się swoimi spostrzeżeniami oraz nie zapomnij zostawić subskrypcji, by na bieżąco być informowanym o nowych filmach. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju tego kanału, wspieraj nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Dołącz też do naszej darmowej grupy na Facebooku, klikając pierwszy link w opisie tego filmu i pamiętaj, wszystko co mamy jest teraz.